Cześć, witajcie, z tej strony Mati, witam was już w piątym odcinku Slendermana R E. To jest yy, Slenderman R E. Yy, dawno nie było Slendermana, no ale już jest. Okej, to jest jakaś winda. Okej. Yy, nie było Slendermana ileś tam miesięcy. Okej, naprawdę, przepraszam za coś słychać, naprawdę. Yy, dobrze, dobra, nieważne. Okej, teraz. Okej, dobra. Yy, już odcinek trwa minutę. Okej, tutaj nic nie ma. Tutaj coś jest. Tutaj też nic nie ma, okej, yy, dobra. Tutaj... Dobra, tutaj też nic nie ma, okej. I, I tutaj coś jest czerwonego. Yy. Okej, to jest w ogóle to, co było na... To jest na dole to, co byliśmy w czwartym odcinku. Ale okej, dobra. Yy, więc my yy, lecimy tam. Okej, w ogóle tutaj da się pójść. Okej, yy, naprawdę tutaj, okej, dobra, tutaj yy, nic nie ma. Yy, nie wiem, naprawdę, przepraszam, weź słuchać, nie wiem. No dobra, dobra, nieważne. Okej. Okej. Co to? Okej. Co jest? Okej. Okej, yy. Dobra, to było dziwne. Yy, dobra, naprawdę, przepraszam, się słyszę, dobra, nieważne. Yy, okej, to było dziwne, naprawdę. Nie muszę mówić głośno, bo... Ej, naprawdę, przepraszam, się słuchać, dobra, nie, dobra, nieważne. Okej, to było dziwne, naprawdę. Okej, dobra. To było dziwne. Naprawdę. Dobra. Jeju.
Aha. Okej. Yy. Dobra. Czekajcie, bo... Yy. Dobra, to jest łazienki. Yy. Dobra. Okej. Yy. Okej, dobra. Więc... Dobra. Yy. Okej. Okej. Yy, co się dzieje? Okej. Okej, to było dziwne. Dobra, nieważne. Okej, to było dziwne, naprawdę. Dobra, dobra, nieważne. Tutaj nic nie wiem. No co jest? Odcinek trwa w ogóle tak w ogóle pięć minut. No, no i dobra. Yy. No co jest, no. Dobra. Ej, nie wiem, naprawdę przeprowadzać coś naprawdę. Jeju. Nie wiem. Nie, będę musiał zrobić cięcie. Dopiero zastanowiło w tej serii cięcie. Dobra. To... Czekajcie. Robię cięcie. Okej, yy, tu coś jest. Okej, co jest? Okej, w ogóle to... To w ogóle to było w... To było w ogóle... To tak w ogóle było w...
Yy, czwartym odcinku ze Slendermana R E. I to jest właśnie teraz w piątym odcinku, okej, no. Nie wiem. Okej, nie wiem, o co chodzi z tym. Naprawdę, dobra, dobra, nieważne. I teraz musimy wejść do windy, okej. Okej, co to jest za miejsce? Yy... No, co się dzieje? Okej. Co za miejsce? Okej. Dobra, yy, to jest naprawdę bardzo ciekawe. Okej. Dobra. Yy, to jest bardzo ciekawe. No i dobra. Yy, to jest bardzo ciekawe, okej. Yy, nie wiem, naprawdę, słychać naprawdę. Dobrze, dobra, nieważne. Okej, musimy gdzieś dalej iść. Yy, okej, nie wiem, czy ktoś... A, dobra, to było. Okej, to jest bardzo ciekawe. No i dobra. Yy, okej. Czy właśnie szafa się pojawiła? Okej, szafa się właśnie pojawiła. Okej, yy, to jest naprawdę bardzo ciekawe, czy coś jest za mną? Nie. Co to jest? Yy... Okej, przecież to jest to... Przecież to były te rzeczy, co... Aż gonił i teraz Slenderman nas goni. Okej. Teraz Slenderman nas goni i te... Yy, kobiety, ta kobieta, co była w trzecim odcinku, czwartym odcinku i właśnie w tym piątym odcinku. Czyli te kobiety to właśnie były jakieś poszczególne, tak jak mówiłem właśnie, że były w czwartym odcinku. I był Slenderman. Czy my jesteśmy tylko tutaj, nie wiem, nie wiem czemu. Może, dobra, nieważne. Okej, czy...
Okej. Yy... Okej. Okay. Czyli dalszy ciąg nastąpi. Czyli to jest już koniec Slendermana? Niby ma powstać druga część tego? Okej, kiedy ma druga część powstać tego, to ja na pewno nagram. Yy, jak będzie, to oczywiście nagram. I to jest koniec Slendermana R E. Naprawdę. No, fajny odcinek. Koniec Slendermana R E. No. Szkoda, żałuję. Szkoda, że koniec Slendermana R E. No dobra, jeszcze, dobra, nieważne. Dobra. Ty... Czyli to koniec Slendermana R E. To koniec serii Slendermana R E. Dobra. Więc to było... No. Dobra. Wszystko się musi kiedyś skończyć. Dobra, to było na tyle tego odcinka. Koniec Slendermana. Jutro będzie Roblox też. I Robloxa nie będzie aż tak szybko koniec. Z, z Roblox się pojawi jeszcze z tysiąc odcinków. Nawet pewnie z trzy tysiące jeszcze pojawi odcinków z Robloxa, więc o Roblox nie musicie martwić. R T dwa też się kiedyś skończy. No, Slenderman się skończył. No, dobra, to było na tyle tego odcinka. Nie będę przedłużać. Na razie i cześć. Jutro będzie Roblox, więc mam nadzieję, że się będziecie cieszyć. Na razie i cześć.